Cześć, cześć, ja jestem Dawid, jest kolejny filmik na tym kanale. Yy, dzisiaj pierwszy filmik z, może nie serii, ale jest po prostu z takich filmików. Yy, jest to seria, z, no seria. Yy, odcinki będą się pojawiały co tydzień z Brawl Stars. Yy, jak widzicie, yy, to jest moje główne konto, bo mam dwa konta, jest jeszcze konto brata. Yy, I tak, mam tu na swoim... Mam tu yy, na swoim koncie tysiąc sześćset sześćdziesiąt pucharków. Zmierzam do Dynamike'a i ogólnie yy, zmierzam do tego Dynamike'a, yy, co ma dwa tysiące pucharków. Później będzie następny, to będzie Bo i na cztery tysiące będzie Tick. Tu są moje yy, wszystkie dane. Zwycięstwo jednoosobowe solo, wiem, mam tylko jedno, bo nie umiem grać solo. Yy, mam yy, i zapytacie się pewnie, jakie mam brawlerów. Już wam pokazuję. Yy, mam Jessie, mam Barleya, mam Nitę, mam El Primo, mam Carla, mam Shelly, mam Rosę, mam Bulla, mam Brocka i mam Colta. Yy, Dynamike będzie następny, później Bo i właśnie yy, Tick za cztery tysiące pucharków. Yy, I oczywiście na odcinkach będę grał. Yy, mm, mogę zagrać dla was Gem Graba, yy, yy, tego. Yy, mogę duo za wa-, dla was zagrać, ale na pewno solo wy nie zobaczycie u mnie na kanale. Chyba żebyście wbili bardzo dużo łapeczek w górę, yy, to może yy, byśmy coś nagrali solo. Yy, I tak, to by było na tyle w tym filmiku. Jeśli chcecie więcej filmików z Brawl Stars, to zostawiajcie dużo łapeczek w górę. Yy, trzy łapeczki, no albo nie, cztery łapeczki w górę. Kolejny odcinek z Brawl Stars na moim kanale, także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!